Siemanko, sorry, że ostatnio nie było filmów, ale każdy ma tam w życiu jakieś różne sytuacje, które w moim przypadku mocno spowolniły produkcję kolejnych filmów, ale już wracam, także fajnie będzie, hehe. Jak nie miałem możliwości zbytnio i czasu ogrywać jakieś pełnoprawne tytuły, to powiedziałem sobie, że chociaż zerknę do jakiejś wersji demo na Steamie. I natrafiłem na tę oto gierkę, czyli Solarpunk, która wygląda na taką zwykłą, kolorową gierkę, wiecie, niczym się jakoś specjalnie nie wyróżnia, jeśli chodzi o styl graficzny, bo dużo takich tytułów się znajdzie, które jak się zestawi obok siebie, to no nie ma jakiejś zbytnio, wiecie, wielkiej różnicy. Natomiast wybrałem tę grę dlatego, że jest o budowaniu i poniekąd przetrwaniu i dbaniu o zdrowie, picie oraz jedzenie. A ja lubię gry o przetrwaniu, szczególnie The Long Dark, które uważam za najlepsze w tej kategorii. Ale o tym, dlaczego tak uważam oraz czym jest ta gra, to kiedy indziej może, bo z tej gry można byłoby zrobić naprawdę mnóstwo filmów, które zamierzam zrobić oczywiście. Wracając do Solarpunka, w wersji demonstracyjnej pograłem może, nie wiem, dwie godzinki i powiem, że ta gra ma potencjał na coś trochę więcej. Wiadomo, nie widać tutaj może ogromnego budżetu i że jest to gra indie, a właściwie to ufundowana przez graczy. Natomiast pomysł na grę wydaje się interesujący, ponieważ znajdujemy się na latającej wyspie, którą mamy dla siebie, że tak powiem. Mamy oczywiście samouczki oraz gra nas kieruje podczas tego dema co, gdzie i jak. I wiadomo, w końcu natrafi się na ścianę, która blokuje dalsze rejony gry oraz mechaniki, możliwości, przedmioty i ogólnie postęp. Ale wciągnęła mnie na tyle, że kiedyś z pewnością jak będzie za rozsądną cenę, to na pewno obadam pełną wersję, tym bardziej, że jest w niej opcja grania z kumplem, mamą, ciocią i z kim tam jeszcze chcecie. Pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy, to polskie napisy, które widać, że mają albo coś gdzieś ucięte, albo nieprawidłowo napisane. Pewnie sztuczna inteligencja poszła tutaj w ruch i dlatego tak to wygląda i może to razić i oby poprawili to na premierę, bo no nie wyobrażam sobie, żeby takie napisy weszły do tej gry. Nie jestem też przekonany do biegania, a konkretnie chodzi mi o ten efekt z oddalającą się kamerą. Jest to pierdoła owszem, ale mnie strasznie ona drażni i taki efekt biegu jest, uważam, przesadzony. Idzie się przyzwyczaić oczywiście, ale mogliby ten efekt trochę, że tak powiem, zmniejszyć. Zbyt głęboko wpada ten efekt moim zdaniem podczas tego biegu i moim zdaniem należałoby go zmienić. Samo poruszanie się postacią jest naprawdę przyjemne, czuć tutaj responsywność, która jak najbardziej jest ok i nie ma się w zasadzie tutaj do czego przyczepić. Sama grafika także jest kolorowa, ale uważam, że spokojnie mogłaby być bardziej ubarwiona. Żeby korzystała z trochę większej tej palety barw, że tak powiem, bo widziałem o wiele bardziej bogatsze gry pod tym względem. Gra działa dobrze, nie jest wymagająca, jeśli chodzi o sprzęt i nie zauważyłem żadnych u mnie spadków płynności, nawet jak zagęściłem swoją wyspę nad jeziorkiem drzewami, budynkami, uprawami albo innymi rzeczami. Ktoś pewnie powie teraz, puknij się w głowie człowieku, a jaki komputer tego nie ruszy? No tak, ja to wiem doskonale, ale żyjemy w takich czasach, że deweloperom trzeba patrzeć Dosłownie na ręce wszędzie, na każdym kroku i przy każdym elemencie. Bo potem widzi się recenzję takich gier jak Diablo cztery, Avowed, nie wiem, Star Wars Outlaws jeszcze i jak się potem czyta albo słucha tych recenzji, to ma się wrażenie, że recenzent albo grał w inną grę, albo nie ma pojęcia, o czym gada i jest tam tylko lanie wody. W takich czasach obecnie żyjemy niestety. Że nie dowiesz się niczego konkretnego o tej grze, jak ona działa, co ona oferuje, tylko no dowiesz się, że jest na przykład aura albo klimacik, no nie? I to jest jakby no wszystko. Przejdźmy do gry oraz tego, co możemy w grze użyć oraz wykorzystać. Widać, że gra ma prosty sposób wydobycia różnych surowców oraz ich zbieranie. Podnosisz patyki, kamienie i zrywasz sobie krzaczki. Szczególnie ścinanie drzewa jest dosyć uproszczone, bo wystarczy je ściąć i nawet jak ci wypadnie poza wyspę i spadnie, to i tak otrzymasz za to drewno. Po prostu ścinasz i lecisz do następnego. Tak samo jest z kamieniem czy innym surowcem. Pozyskujemy też nasiona, dzięki którym możemy sobie zasiać następne drzewko, tylko szkoda, że ten odstęp od kolejnego posadzonego drzewka musi być tak duży. Robi się tu też uprawy, siejemy bawełnę, krzaki, z których mamy jedzenie w postaci owocków. Mamy też crafting, który jest dosyć prosty, jasny i przejrzysty oraz czytelny. Chociaż tak jak mówiłem, czasami gdzieś jakąś tam nazwę czegoś utnie albo jest coś nieodpowiednio nazwane. Ale wiadomo, to jest tylko demo, które ma nas zapoznać z mechanikami, ale tak jak mówię, podkreślam, trzeba to poprawić. Można też budować różne konstrukcje, chociaż prawdę mówiąc domek, który zbudowałem, nie miał jakiegoś wielkiego zastosowania. Jedynie łóżko i pewnie domek jest potrzebny tylko do tego. Są tutaj trzy wskaźniki od życia, jedzenia i picia. Nie było tutaj, że tak powiem, w demie żadnych zagrożeń, jakichś takich potworów albo innych ludzi, z którymi musimy o coś walczyć, więc nie wiem, jak to się sprawdzi w praktyce, te dbanie o te potrzeby, bo one tutaj wydawały mi się trochę zbyt łatwe do uzupełnienia. Tym bardziej, że nie ma tutaj żadnego wskaźnika od snu, co już może sugerować, że te potrzeby będą moim zdaniem takie umowne. Grając w to czułem, że to jest tylko wstawione po to, żeby widzieć, że te zasadzenie krzaczków i zbieranie deszczówki, no wiecie, ma po coś sens i że nie robisz tego na darmo. Może gdyby te potrzeby były częstsze i paski od nich spadałyby nieco szybciej, to byłoby bardziej to odczuwalne. Ale być może pełna wersja będzie inna i będzie oferować jeszcze dodatkowo jakiś cięższy tryb, nie wiadomo. Bo na ten moment jest to po prostu zbyt łatwe i te wskaźniki wydają się być takie, wiecie, umowne, niepotrzebne. To znaczy są te wskaźniki potrzebne od życia, od, nie wiem, snu, jedzenia, picia, ale musi się zmienić szybkość tego spadania i częstotliwość, bo inaczej to będzie do dupy. A mogli przecież dać bardziej wymagające demko, żeby pokazać też graczom, czego będzie można się spodziewać w pełnej wersji, oprócz takiego, wiecie, zwykłego, normalnego, przyjemnego grania i budowania, a też jakiegoś tam wyzwania. Oprócz tych wszystkich rzeczy, które są do odblokowania w demku, czyli jakieś tam stoły dekoracyjne, stawianie domu i dekorowaniu go oraz wytwarzaniu jakichś narzędzi bądź pieca, jest jeszcze dobrze zrobione budowanie, które no nie wydaje się być jakieś zaawansowane, ale na pewno daje całkiem dużo opcji. Stawiamy fundamenty, ściany, różnego rodzaju belki, poręcze, schody.
Bardzo dużo tego jest, jak na demo, a to dobrze, bo w końcu gra musi mieć czym zachęcić do spróbowania, a potem kupna. I mam nadzieję, że stawianie domu czy też domków będzie miało jakiś sens, oprócz spania w nim i dekorowania go, że będziemy mogli wykorzystać go do czegoś innego. Widziałem też jakieś kuraki biegające po wyspie, ale no nie mogłem tego upolować, więc zgaduję, że jest to tylko wstawione tak o, żeby sobie coś chodziło i nie było tak pusto. Samo demko kończy się głównie na tym, że budujemy platformę, później sam sterowiec i odbieramy ostatnie rzeczy w tym demku, czyli sprzęty elektroniczne, panele słoneczne, ekran, wiatrak, zraszacz i jeszcze coś tam było. Na tym zakończyłem, ale widać, że pomysł i potencjał jakiś jest, tylko czy deweloperzy to dźwigną. Dlatego, że zawartość może się dosyć szybko skończyć i no nie będzie potem już nic do roboty. Jeżeli gra okaże się sukcesem z tym, co zaoferują na premierę i zarobi na siebie, to pewnie będzie można spodziewać się jakichś, nie wiem, D L C-ków albo darmowej zawartości, bo serio, gra ma potencjał na coś większego, tylko ta walka o przetrwanie coś czuję, że będzie umowna, a przecież widać, że to gra survivalowa. Więc liczę na to, że będzie trudniej, bo o to w takich grach chodzi, żeby było trudno i ciężko oraz żeby nie zdobywać czegoś zbyt łatwo na początku. Mam nadzieję, że nie wymagam od tej gry zbyt dużo, po prostu chciałbym, żeby była cięższa i żeby przetrwanie było rzeczywiście przetrwaniem, coś jak, nie wiem, poziom Intruz w The Long Dark. Ale sądząc po poruszaniu się w tej grze oraz to, jak łatwo można wszystko zrobić, dojść, dobiec i zbudować oraz to, że nie musimy tak naprawdę o wiele rzeczy dbać, czy to wokół siebie, czy o samego siebie, można przypuszczać, że no niestety tak nie będzie i gra będzie po prostu takim luźnym, odprężającym doświadczeniem i to wszystko. Na pewno nada się na pogranie w dwie osoby, może trzy, ale czy będzie stawiać jakieś większe wyzwanie? Przekonamy się, gdy już wyjdzie pełna wersja. Swoją drogą same menu gry i te opcje wyboru przypominają mi nieco Simsy, ale może to moje jakieś dziwne skojarzenie. Chodzi mi oczywiście o te kolory i też o dźwięki, które tam są. Tak czy siak, zobaczymy, co z tej gry wyjdzie, bo na razie zapowiada się taki przyjemny survival na dwie osoby z całkiem przyjemnym budowaniem i eksploracją. Jedynie o co bym prosił, to o to, żeby gra nie była zbyt łatwa, żeby ona była ciężka. I to w sumie wszystko, co chciałbym powiedzieć o tym demie. Na pewno będzie grany, jak już nieco więcej zobaczy się, ile ta gra będzie mieć kontentu na start, no i czy zaliczy odpowiedni sukces. Na koniec jeszcze, zanim się pożegnam, taka mała informacja. Jakiś czas temu pytałem was, z jakich mediów społecznościowych korzystacie i większość zagłosowała na to, że Facebook jest tym najczęściej przez was używanym. Dlatego założyłem właśnie Facebooka i możecie sobie na niego wbić. Link macie w opisie tego filmu. To wszystko. Dziękuję stałym bywalcom, zostaw subika i lajka, jak jesteś nowy i do następnych filmów. Cześć!